Filmuję cię.
A, już?
No, możesz coś powiedzieć.
Halo! Jesteśmy na Kazbeku. Jak widzicie, widok jest całkiem wpyty. Tam mamy gdzieś Rosję. O, proszę. Mamy, właściwie jesteśmy w tej chwili na terytorium tejże Rosji. Tam w dole. Gdzieś tam w dole widać nawet ludzi chyba, którzy idą. My tam też szliśmy chyba. Tam takie mróweczki pykają.
No, rzeczywiście.
No.
Sprzęt mamy taki. O, no.
Z Paryża. Z Paryża.
Zmęczeni jesteśmy strasznie. Szliśmy godzin 9 godzin 15 minut. Począwszy od 2 w nocy. Z latarkami. A widoki są takie. Jeszcze przed chwilą byli tutaj ludzie. Ale akurat poczekaliśmy, żeby sobie poszli. Żeby sfilmować. O, tak to wygląda. Wypoczęty?
Bardzo. Ale musimy już kończyć, bo moje 4 litery są bardzo mokre, a moje palce u stóp są bardzo zimne.
No i poza tym teraz musimy zejść wszystko, co weszliśmy. Jeżeli nie zejdziemy i zostanie nas noc, to mamy przerąbane. A trzeba zejść 1000 ile? 1300 metrów. No.
Z palcem w nosie.
Jeszcze można pokazać. Tam widać jakieś miasteczko na dole. Nie wiem, czy to będzie w ogóle widać na kamerze. Pewnie nie.
Dobra.
A może i tak.
Dobra.
To mniej więcej z takiej wysokości weszliśmy.
A teraz dzieci, pocałujcie mi się.
A teraz dziękujemy bardzo.
Pa!
Może coś jeszcze sfilmujemy po drodze.
No i tak. Także
No jest.
koniec. 5000 zaliczone.